Słuchajcie, niesamowite. Z łaski Bożej ostatni werset pierwszego rozdziału. No niewiarygodne, że doszliśmy do tego ostatniego momentu. No to jest chyba najdłuższe czytanie Pisma Świętego ever. Trzy miesiące, jeden rozdział. Coś, co się czyta z trzy minuty, trzy miesiące. Wiarygodny i stały. Ciekawy werset. I mówi mu, czyli sytuacja jest taka, Natanael, i mówi mu Jezus: Amen, amen, mówię wam, zobaczycie to niebo otworzone i tych zwiastunów tego Boga wchodzących i schodzących na tego Syna, tego człowieka. No i co tu w tłumaczeniach? No właśnie, najpierw problem z tym amen, amen. W Biblii Paulistów uroczyście zapewniam was, tak tłumaczą to Pauliści. Amen, amen, uroczyście zapewniam was. Ładnie to brzmi. W Biblii Tysiąclecia, jak zawsze, zaprawdę, zaprawdę. W Biblii Poznańskiej zaprawdę, zaprawdę. A na pewno w przekładzie ekumenicznym zapewniam, zapewniam was. No i co jeszcze? Zobaczcie, tutaj jest to słowo na Syna Człowieczego. Tak, w Biblii Paulistów na Syna Człowieczego. W Biblii Tysiąclecia nad Syna Człowieczego. Do Syna Człowieczego w Biblii Poznańskiej i nad Synem Człowieczym niebo otwarte. Czyli jakby znowu to jest to w ogóle przemieszczone, że nie anioły będą wstępować, tylko nad Synem Człowieczym niebo otwarte będzie. A w Biblii Pierwszego Kościoła na Syna Człowieczego. O tak, zapewniam was. Tu amen, amen jest przetłumaczone. No ja na to na mam jeszcze inną koncepcję. Zaraz zobaczymy. Więc i mówi, Jezus mówi. Mówi amen, amen, mówię wam. Mówi, czyli twierdzi, wypowiada, uczy, napomina, wskazuje, nazywa, też przemawia i wygłasza, odpowiada na pytanie. Mówi otwarcie. Co mówi Jezus? Amen, amen. Czyli z hebrajskiego słowa amen. Dosłownie po hebrajsku to znaczy wiarygodny i stały. Czyli tak, że Bóg jest wiarygodny i stały, niezmienny. Czyli to jest tak, to jest taki pewnik. Jezus mówi amen, amen. To jest takie pewne, że dwa razy powtórzone, to w, hebrajs- w hebrajskim, w hebrajskiej kulturze tym bardziej potwierdzone. Dwa razy coś powiedziane, to jest przybite. Wiarygodny i stały. Albo zaprawdę, istotnie, z pewnością. A w Septuagincie przetłumaczenia genoito, oby tak się stało. Jak to my to znamy? Aby tak się stało, czyli amen. Ale też istotnie potwierdzam, zaprawdę. Wiarygodny i stały. Przymiot Boga.
No i co dalej? Mówi Pan Jezus, co dalej? Wygłasza, ogłasza, stwierdza, zobaczycie. Czyli orao, tak? Czyli zobaczycie, zrozumiecie umysłem, doświadczycie czegoś. Zrozumiecie i rozpoznacie. Co zobaczą? Niebo. Uranos. No, czyli niebo w wielu znaczeniach. Sklepienie z gwiazdami, chmurami, słońcem. Niebiosa jako rzeczywistość rzeczy niebieskich, przebywania duchów. Czyli Bóg przebywa w niebie. Czyli on, czyli nie gdzieś daleko do góry, tylko też tuż obok. Niebo może być właściwie tu, aż obok mnie, jak to nagrywam. Tylko po prostu niebo to jest taka inna rzeczywistość, inny wymiar przebywania w rzeczywistości duchowej. Boga, aniołów. Niektórzy także twierdzą, że złych duchów. Tak dziwnie to brzmi. No, złe duchy są w niebie. Ale spotykam się z tłumaczeniami, że tak, tak niektórzy to tłumaczą. Że po prostu niebo to jest taka rzeczywistość duchowa. I co jeszcze niebo? Klimat, strefa klimatyczna, coś w kształcie sklepienia. Powietrze nad ziemią. Niebo. I ono będzie otwarte. Ano i go. Czyli otwarte, ale też będzie wyjawiać to niebo. Czyli to niebo się otworzy jakby obok taki, nie wiem co. Można sobie filmy fantastyczne są coś to wymyśleć. Ale to niebo będzie wyjawiać. Otworzyć pieczęć, tak właśnie, otworzyć pieczęć, jak z tego. W Starym Testamencie, jak w Apokalipsie. Czyli coś, jakaś tajemnica będzie otwarta i tych zwiastunów zobaczymy. Zwiastunów, czyli angelos. Posłaniec, poseł, wysłannik, zwiastun, anioł, posłaniec od Boga. Czyli wysłannik, zwiastun. Czasami jest używane właśnie słowo angelos jako wysłannik. Angelosem też był nazwany Jan Chrzciciel, czyli wysłannik od Boga. Anioł. Wchodzących, czyli wznieść się do góry. Anabaino. Anabazis i katabazis. Się używa takich pojęć. Czyli anabaino, wznieść się, iść do góry, wchodzić na górę. Unieść się, być zabranym do góry. Wsiadać. Wypływać i wy, wyruszyć. Prowadzić. Wchodzić do góry, tak? Wchodzić pod górę. I schodzących, czyli iść w dół, przeciwieństwo schodzących, wstępować, czyli z, z góry na dół schodzić.
Obniżać, dojść do czegoś, spadać, opadać i zrzucać. No właśnie. I teraz to słynne na. Właśnie problem, co tam było. Na, obok, nad. Znaczy nie było właśnie obok. Hmm. Dobra, zaraz będzie obok. Ale na, po, po drabinie, tak? Więc epi. To z różnymi przypadkami może znaczyć na, w, przy, pod, koło, około, po, ku, do i jeszcze wiele znaczeń. Tu tak zebrałem większość. Więc skąd to stwierdzenie? Właśnie. Tak. Jakub zasypia na kamieniu i w czasie snu zobaczył schody. To mamy z Izby Paulistów. Bo rzeczywiście mamy, jesteśmy przyzwyczajeni, że to jest drabina, ale to mogą być schody, to ciekawe. Które opierały się o ziemię, a wierzchołkiem sięgały nieba. Właśnie, tego nieba. Ujrzał też aniołów Bożych, którzy po nich wchodzili, schodzili. Tak, jeżeli ja sobie spotkałem się tym razem z schodami jest Jezus. Tą drabiną jest Jezus. Że po Jezus, po Synie Człowieczym. Bo to jest też słowo epi, tutaj to po. W Septuagincie w tym miejscu jest epi. Pan natomiast stał obok niego i to też jest epi. Więc być może Jezus to stwierdzając, mówi o tym, że to obok tych schodów, czyli jakby powiedział tutaj, wróćmy, czyli zwiastunów Boga wchodzących i schodzących obok tego Syna Człowieka. Oczywiście ktoś się może tutaj nie zgodzić, bo być może nie zgadza się przypadek, ale Jezus często, jak wypowiada się, zmienia przypadki, a w przypowieściach to jest bardzo często. W oryginale jak się czyta, to tam po prostu jest kosmos. Przypowieści Jezusa to po prostu jest najmądrzejsza rzecz na świecie. Więc może być obok, a jeżeli to by było obok, to widzisz, co mamy tutaj, co obok Jakub zobaczył tych schodów. Zobaczył Pana. Czyli Jezus mówi Natanaelowi, że jest Panem, jest Panem, jest Bogiem. Nie tylko jest Bogiem. Bo Pan stał obok niego i mówił: ja, Pan Bóg twojego ojca Abrahama i Izaaka, ziemię, której leżysz, dam tobie i twoim potomstwu. Tak, potomstwo twoje będzie liczne i tak dalej, i tak dalej. Ja cię będę chronił. O, ja cię będę chronił. Ja. Ja będę z tobą, czyli łaska. Bóg to robi. Czyli właśnie Jezus może zaznaczyć, że tutaj obok stał tych schodów.
No i co jeszcze, do czego to jest nawiązanie? Do Księgi Daniela wam to znalazłem. No a Daniel modli się, nie zrozumiał pewnej swojej wizji i modli się, prosi o wyjaśnienie. Modli się trzy tygodnie, pości. Odpowiedź nie przychodzi. No i przychodzi anioł i mówi mu w końcu: nie bój się, Danielu, bo już pierwszego dnia, gdy starałeś się usilnie to zrozumieć i z powodu tych słów uniżyłeś się przed Bogiem, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Czyli widzicie, już pierwszego dnia Bóg wysłuchuje modlitw naszych. Ale co się stało? Ja przyszedłem ze względu na twoje słowa. Anioł Królestwa Persji, czyli anioł Królestwa Persji, czyli zły duch, to trzeba zrozumieć, walczył przeciw mnie przez dwadzieścia jeden dni. I wtedy Michał, pierwszy z aniołów, przyszedł mi z pomocą. Michał, archanioł Michał, pierwszy z aniołów. Dlatego też zostawiłem go tam przy królach Persji i przyszedłem, aby ci objawić, co ma przyjść na twój naród w dniach ostatecznych. No i tak dalej. Więc widać tutaj, że aniołowie są tymi, którzy zanoszą i wracają z odpowiedziami na nasze modlitwy. Czyli jest to sprawa duchowa, tak, czyli służą ludziom. Mówi o tym Paweł w swoich listach, że aniołowie są sługami ludzi i zanoszą i przynoszą nasze modlitwy. Jan od Krzyża w swojej pięknej książce, polecam, Pieśni Duchowej, też to opisuje, że to właśnie aniołowie są jakby takim komunikatorem, takim messengerem z Panem Bogiem. Na pewnym etapie rozwoju duchowego oczywiście. W Starym Testamencie to było częściej, w Nowym mamy szansę bezpośrednio, bez pośredników, tak? Bez pośredników kontaktować się z samym Bogiem, czyli z Jezusem Chrystusem. Więc Jezus mówi jakby, że wszystkie Jego modlitwy będą wysłuchane natychmiast. Będą wchodzić i schodzić. I to się pojawia, tak? Bo przecież nie zobaczyli tej, tych schodów apostołowie, nie widzieli, nie ma tego nigdzie napisane, ale widzieli, że Jego modlitwy Jezusa były natychmiast wysłuchane. Czyli był stały kanał połączenia z Bogiem. Miał taką czerwoną linię. No i to jest ten ostatni werset, rewelacyjny. Czyli może być obok Syna Człowieczego. Co, tak? Będą schodzić i wchodzić anioły. Albo nad Syna Człowieczego. Albo po. Albo na. Jeszcze tutaj na zakończenie, skoro to jest ostatni werset, chciałem wrócić do wersetu siedemnastego. Tak, to jeszcze jest hymn o Logosie i z tej pełności Jego my wszyscy wzięliśmy i łaskę zamiast łaski. Bo to prawo przez Mojżesza zostało dane, a ta łaska i ta prawda przez Jezusa Pomazańca stała się. I ostatnio ktoś mi zwrócił uwagę, że stała się z liczby pojedynczej. Czyli jak się wymienia normalnie, to jest na przykład Chłopak i dziewczyna stali się, tak? Krzesło i biurko stały. A tutaj stała się, liczba, te egeneto, ostatnie słowo, stała się jest w liczbie pojedynczej. Czyli w Jezusie Chrystusie łaska i prawda to jest jedno. I ja zauważyłem, że często może jak macie i w wypowiedzi Jezusa, to musicie zrozumieć, że to Jezus mówi o jednej rzeczy. Że dla Jezusa to jest jedno pojęcie, że i tam jest jakby łączy te słowo, tworzy z tego jeden logos, jeden sens. Więc łaska i prawda w Jezusie Chrystusie to jest jeden sens, jedno słowo. Nie ma łaski bez prawdy i nie ma prawdy bez łaski. Chcesz poznać prawdę? Przyjmuj łaskę. Chcesz łaski? Poznawaj prawdę. To jest jedno, związane. Nie ma łaski bez prawdy i prawdy bez łaski. Bo ona się staje, rodzi się, stwarza się przez Jezusa Chryst-, przez Jezusa Pomazańca jako jedno, nierozłączalne. Prawda i łaska stała się, czyli jako w nawiasy trzeba było to było wziąć. Łaska i prawda. Więc właśnie. Wszystko jest łaską, jak mówi mała Tereska. Wszystko jest łaską. Żebyśmy nie wychodzili z łaski. Amen.